W poniedziałek 19 sierpnia 2024 roku doszło do niecodziennego zdarzenia na warszawskim Wilanowie. Znany satyryk Jan Pietrzak, mający już 88 lat, wjechał samochodem w budynek przychodni. Choć zdarzenie wyglądało groźnie, na szczęście nikt nie ucierpiał. Do incydentu doszło w godzinach południowych. Jan Pietrzak, kierując samochodem marki Audi, najpierw uderzył w metalową wiatę znajdującą się obok budynku przychodni. Według relacji świadków, po pierwszym zderzeniu satyryk wycofał samochód, po czym ponownie ruszył i z dużą prędkością wjechał prosto w budynek. Jak wynika ze wstępnych ustaleń i relacji świadków, pojazd kierowany przez Jana Pietrzaka najpierw otarł się o ścianę, uszkadzając parapety i rynnę, a następnie zatrzymał się na płocie kilkanaście metrów dalej. Jak informuje Komenda Rejonowa Policji Warszawa II, Jan Pietrzak został przebadany alkomatem i okazało się, że był trzeźwy. Policja nie udziela jednak szczegółowych informacji na temat stanu zdrowia satyryka po incydencie. Ewa Kołdys, oficer prasowy komendanta rejonowego Policji Warszawa II, potwierdziła, że 88-letni kierowca nie doznał żadnych obrażeń ciała. Sytuacja została opanowana, a dalsze działania związane z wyjaśnianiem okoliczności wypadku są w toku. Jan Pietrzak to postać doskonale znana w polskiej kulturze. Jako satyryk i twórca kabaretowy, jest obecny na scenie artystycznej od dekad. Jego występy oraz zaangażowanie w życie publiczne przyniosły mu liczne grono fanów, ale również krytyków. W związku z jego zaawansowanym wiekiem incydent ten wzbudził liczne komentarze i spekulacje na temat zdrowia artysty oraz tego, czy sytuacja, choć poważna, zakończyła się bez większych konsekwencji. Jednakże w kontekście zaawansowanego wieku satyryka, wielu obserwatorów zastanawia się, czy nie powinna to być okazja do odebrania mu prawa jazdy. Problemy zdrowotne, które mogły doprowadzić do zasłabnięcia, stawiają pytania o bezpieczeństwo zarówno samego Pietrzaka, jak i innych uczestników ruchu drogowego. Zdarzenie z udziałem Jana Pietrzaka zakończyło się szczęśliwie, bez ofiar i poważnych obrażeń.